Siemano, witam serdecznie widzowie w naszym kolejnym spotkaniu. Ja sobie popijam elegancko herbatkę i oczywiście zapraszam was na jedyną i prawilną stronę. Każdy wie jaką, każdy wie gdzie. No i ja was serdecznie zapraszam na mój nowy kanał na YouTubie Tom, a więc działajmy. Działajmy, słuchajcie, grypa mnie jeszcze troszkę trzyma, stąd ta herbata. No ale my sobie przejdziemy od razu na taki poranny rozruch. Poranny rozruch. Jak mogliście zauważyć, nowa aktualizacja do Counter-Strike'a. Lekko pozmieniane zostały tutaj rzeczy na Anubisie. Możecie dać znać w komentarzu, jak wam się te zmiany podobają. Ja szczerze nie grywam Anubisa, więc tak średnio na to patrzę. No i tą bitwę tutaj też średnio udało się zdobyć. Nie wiem, czy był głos. Zróbmy jeszcze tutaj rozruch numer 2. O czym rozmawialiśmy? Rozmawialiśmy o Anubisie. I wprowadzone zostały nowe skiny, więc tutaj co możesz wrzucić te dwie kolekcje. Dwie kolekcje, jedna taka bardziej kolorowa, a druga czarno-biała. Z tej pierwszej to chyba jedynie, kurczę, AWP i 5-7 mi się podoba. No a biało-czarne to eleganckie, bym powiedział, takie wykwintne, fantastyczne, jeśli ktoś tutaj biega z białymi rękawiczkami, z takim właśnie kompletem czarno-białym. No i te skiny są do dropnięcia poprzez tygodniowy drop. Poprzez tygodniowy drop. No i wiadomo, oczywiście, jak to nasze kochane Valve nie mogło się obyć bez wtopy. Więc jak wyszła aktualizacja, to ludzie zaczęli dostawać fałszywe wagbany. Jeśli ktoś tutaj z takim wagmanem się znalazł, to dajcie w komentarzu również znać, więc się nie martwcie. Pewnie za jakiś czas wam tego wagbana zdejmą. No ale co się stresu najadliście, to się najadliście. Już taka sytuacja była, więc się nie przejmujcie i będzie dobrze. Będzie dobrze. Dobrze w tej bitwie również jest. No fantastycznie. Tutaj flip knife'y. A, no i właśnie, nowe dźwięki kos. Nowe dźwięki kos, więc tutaj tak nam audio pozmieniali. Naprawdę, jeśli ktoś biega z flip knife'em, to ten dźwięk wyciągania jest dość ciekawy moim zdaniem. Taki, ja to mówię, satysfakcjonujący. Jedynie co mi się nie podoba, to oczywiście wydźwięk tego motylka. Taki jest stuk, taki stuk jest przy wyciąganiu. Mega to może troszkę irytować, no ale Musimy żyć z tym, co dostajemy, nie? Więc tak to wygląda. A propos PM-ów, właśnie MP5 nam wypadła. To MP5 i chyba MP7 dostało lekkiego buffa. I szczerze sprawdzałem chwilkę na streamie i wygląda to dość ciekawie. MP5 wydaje mi się, że będzie grywalna w tym momencie. Na pewno lepsza jest MP5 niż Mac w przypadku terrorystów. Natomiast co do MP9 nie jestem do końca pewien. No ale tutaj bitwa dziu. No jak tutaj <laughs> nie wyszło nam na dobre ta bitwa. Moi drodzy, polecam serdecznie również stronę PirateSwap, gdzie możecie wymienić swoje stare, niechciane skiny na coś kompletnie nowego. Proces polega bardzo łatwo. Moi drodzy, logujemy się przez Steama, wybieramy skiny, które nam już się znudziły. No i moi drodzy, z prawej strony wybieramy te, które nam się podobają. Macie szeroki asortyment, bardzo niską prowizję. Proces wymiany jest bardzo łatwy i szybki. Oczywiście wysyłamy nasze niechciane skiny i chwilę później otrzymujemy ofertę zwrotną z skinem, który wybraliśmy. Może zaczniemy teraz już w trybie Jester się lekko bawić. Moi drodzy, przypominam, że również w tym odcinku jest fajny giveaway dla was, więc zostawcie komentarz, łapkę w górę. No i za chwileczkę może coś dla was ogarniemy. No i ja przypominam o nowym kanale Tom. Prezenty zaraz wam pokażę. Przypominam, że prezenty możecie zobaczyć sobie na Discordzie. Link oczywiście w opisie. I co my tu dostaniemy z trybu Jester? Czy ja wszystko mówiłem, jeśli chodzi o tą aktualizację CS-a? Coś tam pozmieniali z Bunny Hopem, z tego co już tutaj się naczytałem, komentarzy i takiego feedbacku od gości z Reddita, to zmiana na złe, ten Bunny Hop, nie można wszędzie doskakiwać. I to mi się nie podoba. To mi się nie podoba, bo zawsze ten Bunny Hop ja tam lubiłem sobie poskakać. No a i zobaczcie, że znowu Valve tak uproszcza tą grę dla takich, kurczę, casuali. O, bitwa może być, no nie ma tutaj kokosów, ale special delivery, może pyrocase'ik, rzućmy ceremonkę, radiację, no i żeby coś huczało, final countdown, bo jeszcze event trwa, więc zróbmy sobie tą bitwę, proszę bardzo, pyk, co tutaj wypada. O właśnie, widziałem chyba Bayonet Marble Fade, także ile zostało? Tydzień czasu do końca stycznia, również jest giveaway na Discordzie dla osób, które tutaj działają. Wystarczy wejść, wkleić screena i bierzecie udział w kolejnym giveawayu.
P250, see ya later, no. No! Taki kałaszek to ja szanuję. I proszę, złoty arabeskia. O ostatnim odcinku to klątwa była niemiłosierna, powiem wam. Tam to się działo naprawdę tragicznie. Aj, ale Final Countdown nie dowiózł. Nie dowiózł Final Countdown. Bitwa całkiem spoko, moim zdaniem. Zróbmy sobie jeszcze jedną, tak na zakończenie odcinka. Frostbite Starforged. Bestia tutaj. No dałbym tą szansę Final Countdown, ale ona mi się zbytnio nie podoba. Może jakiś haulik w trybie 2 na 2, bo dzisiaj nie było. I lecimy dalej. Jeśli ktoś tam ogląda streamy, to wiecie, że SEA Advance w naszym wykonaniu Old Boys 4-0 bilans. Ostatnio Chaos został pokonany, jak i jego drużyna. Więc lecimy dalej po złoto. Serdecznie oczywiście zapraszam do kibicowania. Proszę bardzo, Safajerek i ten Talon Knife po tej aktualizacji naprawdę mi się podoba. Naprawdę mi się podoba. Jeśli ktoś ma Talon Knife, to dajcie znać, jakie macie odczucia po tej aktualizacji. Jeśli tu nie będzie haula, no to my zgarniamy kolejną bitwę. Proszę bardzo. No, może nie tak, jak sobie to wyobrażałem, ale jest całkiem w porządku. Do prezentów wrzucam wam, kurczę, niech to będzie petka, niech to będzie kałach, bo widzę, że jest dużo kos, dużo rękawiczek, a więc... Oj, chyba zaspoilerowałem. To wszystko oczywiście na Discordzie zobaczycie, więc tam macie screena. No a moi drodzy, dla was, żebyście nie głodowali dzisiaj, to pamiętajcie, żeby zostawić komentarz. No i w tym odcinku AWP Chrome Cannon do zdobycia. Życzę powodzenia. No a my jak co odcinek wybieramy zwycięzcę, a więc werble. Ile dzisiaj komentarzy jest? 340 i jednym z nich będzie Blueblit. Gratulacje, kolego, trade ofertę w twoim profilu, mam nadzieję, że znajdę. Skin niedługo pojawi się na twoim koncie. Ja się z wami serdecznie żegnam. Słyszymy się w następnym odcinku i do rychłego zobaczenia. Trzymajcie się elegancko. Do zobaczenia.